Kierowca autobusu prowadzi większe autobusy, jak i busy przewożące od 9 osób łącznie z kierowcą. Jedną ze specjalizacji w tym zawodzie jest kierowca jeżdżący na dłuższe trasy pomiędzy miejscowościami i większymi miastami na trasach krajowych oraz międzynarodowych.
Jak sytuacja na drogach?
Do obowiązków kierowcy autobusu należy przygotowanie autobusu do jazdy, upewnienie się, że maszyna jest sprawna technicznie i gotowa do przyjęcia pasażerów. Kierowca również sprawdza ważność biletów na przejazd, czasami zajmuje się ich sprzedażą. Osoba na tym stanowisku musi perfekcyjnie znać przepisy ruchu drogowego i potrafić podejmować decyzje. Powinna także być odpowiedzialna i ostrożna. To praca wymagająca codziennego kontaktu z ludźmi, pozwala także poznawać nowe miejsca. Specyfika tego zawodu wymaga niekiedy spędzania wielu dni poza domem. Podróżując długą trasą przez wiele godzin, należy uważać na monotonię drogi, dbać o swoją kondycję i przestrzegać zasad dotyczących przerw w trakcie jazdy. Zmęczenie może łatwo doprowadzić do niebezpiecznego wypadku. Przewoźnicy prowadzący połączenia dalekobieżne, zarówno krajowe, jak i międzynarodowe, oferują zupełnie inne warunki pracy od komunikacji lokalnych. Kierowca autobusu dalekobieżnego pracuje też w systemie zmianowym. W trakcie pracy należy pojawić się na przystanku początkowym w określonym czasie, sprawdzić bilety pasażerom, pomóc im załadować bagaże. W trasie trzeba zatrzymywać się na wszystkich przystankach uwzględnionych w rozkładzie, pamiętając o rozładowaniu i załadowaniu bagaży i udzielaniu informacji pasażerom.